Tomasz Lis w Hejt Park odzegnuje od podobienstw do Kamila Durczoka. Tomasz Lis był gościem programu kanalu sportowego Hejt Park. Prowadzący, Tomasz Smokowski nawiązał do wstydliwych aspektów życia dziennikarza. Zapytał o zarzuty prokuratorskie dotyczące reklamowania napojów alkoholowych wbrew ustawie o wychowaniu w trzeźwości oraz kulisy odejścia Lisa z Newsweeka. Miesiąc po jego zwolnieniu Wirtualna Polska opublikowała artykuł, w którym pracownicy tygodnika zarzucali byłemu redaktorowi naczelnemu doprowadzanie pracowników do ataków paniki. Ponizanie, wulgarne, seksistowskie odzywki, atmosferę przesiąkniętą chamstwem. Tomasz Lis odniósł się do tych oskarżeń w Radiu Tok F M. Nazwał je zestawem półprawd i bzdur i na tym skończyła się jego kariera w Tok F M. W kontekście zarzutów o mobbing, prowadzący program pokusił się o porównanie losów Lisa i Kamila Durczoka, również skompromitowanego zeznaniami współpracowników. Kariera Kamila Durczoka załamała się pięć lat wcześniej niż Lisa. Gdy w dwa tysiące szesnastym roku, gdy, w wyniku wewnętrznego śledztwa przeprowadzonego przez wewnętrzną komisję T V N u, stracił stanowisko redaktora naczelnego i prowadzącego Faktów. Kleska dziennikarza przypieczętowali zeznania współpracowników zarzucających mu stosowanie mobbingu jako metody zarządzania. A także seria kompromitujących artykułów tygodnika wprost ujawniająca, czym zajmował się w wolnym czasie. Na porównanie do Durczoka Lis zareagował nerwowo. Chociaż przepracowali cztery lata w tej samej redakcji telewizyjnych wiadomości, zapewnił, że z Kamilem w zasadzie się nie znali, a jednym, co ich leczyło, oprócz tego, że obaj urodzili się szóstego marca, była ulubiona rasa psa. Raz w życiu z nim dłużej rozmawiałem w Katowicach cztery lata temu. Kamil, z tego, co pamiętam, też miał ukochanego owczarka. Smokowski jednak wyraźnie nie mógł się oprzeć skojarzeniom. Przypomniał, że dwadzieścia lat temu obaj mieli rozpoznawalność na poziomie dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent i nazwał Lisa i Durczoka upadłymi aniołami. Reakcja Lisa jednak wyraźnie wskazuje, że nie chce być upadłym aniołem, a już zwłaszcza razem z Durczokiem. To jest jedyne kryterium. Naprawdę nie wszystko musi być mierzone milionami widzów czy milionami klików. Są też różne wartości, różne cele, różne publiczności. Nie wiem. Nie śledziłem z bliska drogi Kamila, żeby to oceniać, ale uważam, że lepiej nie ryzykować zbyt prostych zestawień.